Hej, cześć, witajcie z tej strony Avarion, a to dzisiaj trochę nietypowy odcinek z, można powiedzieć, z Aski. Z takiego powodu, że dzisiaj będzie trochę gadany odcinek, będę chciał wam bardziej pokazać em, od strony fabularnej, historycznej, pełnej nordyckiej mitologii, magii i, i walki o przetrwanie. Też e, nie było długo odcinków z Aski z takiego powodu, że się sypnął mi po prostu odcinek. Bardziej dwa odcinki mi się sypnęły. Eee, no i tyle. No i coś takiego właśnie postaram się wam zrobić i pokazać po prostu. Więc tak, wracając, jako przywódca osady wikingów musimy zbudować nasze nowe życie na tajemniczej wyspie. Ale to nie jest wszystko. Bogowie, bogowie będą nas obserwować, a wyzwania, jakie postawią przed nami, przetestują nasze siłę, mądrość. Czy uda nam się przetrwać i odkryć wszystkie tajemnice? Jak wiecie, albo nie wiecie, też z już po paru odcinkach moich z Aski, ym, nieodłączną jakby ym, działaniem po prostu w grze jest budowa osady, bez której tak naprawdę nie zrobimy wielu rzeczy, które są wymagane po prostu w grze. Ym, historia osady wyspy. Tak, jeżeli chodzi o to, mam przygotowane wszystko, ale to na spokojnie. Ym, zazna- y, zaczyna się od katastrofy. Wikingowie po burzliwej podróży morskiej rozbijamy się na nieznanej ziemi. Wyspa, choć piękna, kryje w sobie mroczne sekrety. To miejsce pełne ruin pozostawionych przez starożytne cywilizacje. Czy to tutaj bogowie pozostawili nas spra- e, sprawdzić? <clears throat> A może to miejsce, gdzie e, zro- zrodziło się coś, coś strasznego i bardzo niebezpiecznego. Tak jeszcze dodam, informacje są, były zbierane z wielu stron. Jeżeli się po prostu wam coś nie będzie zgadzało, piszcie chętnie w komentarzach. E, najwyżej zrobimy poprawkę. Z takich e, jeszcze dodatkowych rzeczy, mm, to jest napisane: naszym celem jest nie tylko przetrwanie, mamy odbudować potęgę naszego luda, ludu. Osada to nasz dom, ale aby ochronić, musimy zmierzyć się z niebezpieczeństwem, które czają się w mroku.
Dobra. Mm, następnym takim podpunktem, który uważam, że jest dość najważniejszą informacją w historii i fabule gry, to są bogowie nordycy i ich wpływem. Nie jesteśmy tutaj sami. Bogowie nordycy obserwują każdy nasz ruch. Odyn, Wszechojciec, zsyła nam wizję, które przeprowadzą nas przez tę ziemię. Thor, Bóg piorunów, jest naszą siłą, szczególnie w chwili walki, ale uwaga na Lokiego. Jego chaos może sprowadzić na nas zgubę. Poszczególny opis bogów. Pierwszym na naszym, na naszej liście jest Odyn, Wszechojciec. Odyn to najważniejszy bóg, symbol mądrości, wojny i śmierci. W grze Aska daje nam wskazówki i misję prowadzące przez wizję. Jego kruki, Hugin i Munin, zwiastują wielkie, wielkie zmiany. Mogę tylko w sumie napomnieć o tych krukach, że jest taki duszek na początku gry, który nam próbuje pomóc i dać nam różne wskazówki na temat e, survivalu. Uważam, że w sumie nawiązaniem do tych kruków e, z mitologii jest e, właśnie ten duszek. Oczywiście rozumiem, że nie, mo- nie mogą być e, kruk, kruki, bo to by było zbyt za duże nawiązanie i by mógł się na przykład do tego coś czuję dowalić. E, czasami jego pomoc to tylko zagadka, która musi, mu, musimy rozwikłać. No i właśnie to jest, przepraszam, to jest to, co właśnie mówię. Następnym bogiem będzie Thor, bóg piorunów. Myślę, że nikomu w sumie nie muszę za bardzo przedstawiać, na jakiej zasadzie działa Thor. Thor to siła i ochrona. Gdy wróg jest zbyt potężny, jego pioruny mogą nam pomóc, ale tylko wtedy, gdy udowodnimy, że jesteśmy warci jego wsparcia. W grze Thor zwiększa naszą siłę bojową i pomaga w walce z potężniejszymi przeciwnikami. W sensie mogę się z tym zgodzić i nie, yy, z takiego powodu, że gdy jest burza, to na przykład do, możemy dostać różne atrybuty, a z takich jeszcze ciekawszych, na przykład gdy właśnie wywoła pioruny i jest burza i, i tam mamy na przykład informację, że zostanie przy, że przywalił swoim młotem, przyzwał pioruny, na przykład jest taka szansa, że po prostu e, w lasach się pojawiają e, na przykład e, różne do, dobra.
Jeżeli chodzi o Lokiego, Bóg chaosu, o nim za dużo informacji nie ma w grze, z tego co kojarzę, a już trochę mam przegrane w grze, bo to jest ponad sto pięćdziesiąt godzin. Jest jakby tylko jedna ścieżka do niego i w sumie tyle i dużo informacji o tym nie ma, ale z mitologii mogę wam powiedzieć, że Loki jest nieprzewidywalny, raz potężny, raz sprowadzi zgubę. Jego obecność w grze to ciągłe wyzwanie, póki zmniejszająca się rzeczywistość i decyzje, które mogą obrócić się przeciwko nam. No dlatego, tak jak mówię, więcej jest pytań niż odpowiedzi. Do niego nawet tutaj mam przygotowany po prostu taki jakby opis jego. Freya, bogini miłości i wojny. Mogę tylko o niej powiedzieć tyle, że ona jest odpowiedzialna za zbieractwo w sumie, jakby w Aska. I jakby pomoc przy jakby naszym ludziom. Mogę w sumie, znalazłem takie informacje o niej, że Freya to delikatność i siła jedności. Jego błogo-, jej błogosławieństwo może uleczyć naszych ludzi i wzmocnić morale osady. Czyli to, co właśnie mówiłem. W grze jej dary widzenia rzeczy ukrytych pozwala odkrywać sekrety wyspy. Czyli właśnie co yy, pod przyciskiem na klawiaturze ma się jakby taki okrąg, wtedy się podświetlają różne przedmioty na ziemi i to jest właśnie jej, jeden z jej darów, który już zaczynamy tak naprawdę od początku. Tyr, bóg sprawiedliwości i wojny. Tyr jest symbolem odwagi i sprawiedliwości. Jego obecność zmusza nas do podejmowania trudnych moralnych decyzji. W grze może prowadzić nas do wyborów, które wpłyną na dalszy rozwój w, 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 fabuły. Hmm, teraz w sumie nie zastanowiłem się za bardzo nad tym, lecz jest coś takiego, że y, mamy losowe jakby przyzywania y, bossów, bossów, Jezu, co ja mówię, potworów. Y, potworów, które po prostu robią tak jakby najazdy na nasz lud. I myślę, że on za tym wszystkim stoi. Bo właśnie podejmowania trudnych, moralnych decyzji, czyli nie mamy jakby na to za bardzo mm, wpływu, ale on nam daje nasze jakby to takie wyzwania. Myślę, że jest dość przydatnym y, bogiem z takiego powodu, że dostarcza dużej ilości kamienia, yy, kości i nie tylko. Więc y, też ma plusy i minusy w sobie.
No i dochodzimy do bogini podziemi, czyli bogini, którą tak naprawdę odblokowujemy na już końcowej części jakby gry. Jest to Hela. Hela, pani krainy zmarłych. Jest zwiastunem śmierci, a w grze jej pomoc wiąże się z ryzykiem. Artefakty, które oferuje, mogą nas wzmocnić, ale cena za nie jest wysoka. No i właśnie tutaj idzie to, że artefakty to nie jest bardziej artefakt, tylko to jest runa. Tam jest runa powietrza, wody i ognia, jak się nie mylę, i chyba jeszcze ziemia, ale nie jestem to za ziemi pewnie nie wyczytałem. Ale te trzy podstawowe są i różne te artefakty dają atrybuty. Jeden daje na przykład y, pomoc przy walce, drugi daje y, przy, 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 przy wzrost plonów na przykład lub zbiór. Jeden to jest właśnie na szybkość biegania i zmniejszone zużycie tam chyba y, zasobów postaci typu woda i jedzenie. E, chyba tyle mam już o tych bogach. Tak, mam tyle o tych bogach. No to przechodzimy do e, kolejnej części. Następnym w sumie z, takim, z takiego wyzwania, które e, znalazłem na głównej Wikipedii już Aski, to jest obrona osady. Nasza osada to serce naszego przetrwania. Bez niej nie przetrwało, przetrwamy długo. Każdej nocy stajemy w pobliżu, po obliczu ataków wilków, dzikich bestii, a czasem nawet czegoś gorszego. No i tu jest właśnie to, co mówiłem z tym, że się portal respi i wtedy właśnie przychodzą tam szkieletory i tak dalej, i tak dalej. Na przykład jest atak wilków, jest atak y, niedźwiedzia ogromnego. Mm. Tak samo właśnie to jest to, że trzeba budować obronę i tak dalej, i tak dalej. W sumie to jest fajne właśnie w tej e, grze. To jest to właśnie i w fabule mogę tylko powiedzieć, że staje się to coraz trudniejsze przez to, że im jesteśmy jakby wyżej, jakby dowiedzenia się o tym, co bogowie kryją przed sobą, to dają nam coraz większy trud. I myślę, że to jest właśnie piękne w tej grze. A, jeszcze w sumie tak jedna rzecz, którą znalazłem, to yy, toczy się jakby wojna między bogami właśnie w e, świecie Aska, dlatego jakby jesteśmy tak jakby wyrzutkami, tak, dlatego szukamy jakby miejsca swojego i dlatego dostajemy właśnie takie dziwne zadania. E, no i w sumie tyle, nie? Z takich właśnie najciekawszych rzeczy, ile znalazłem. Odcinek może będzie kródy, krótki, ale e, to jest do dogadania. Myślę jeszcze nad paroma innymi poradnikami. To dopiero początek naszej w sumie przygody. E, Wyspa na pewno kryje o wiele więcej tajemnic, a bogowie będą pewnie jeszcze chcieli e, nadać nam więcej testów. Ale czy nam się uda przetrwać i odkryć wszystkie sekrety? Czas w sumie pokaże. No i jeżeli w sumie z takich rzeczy, co mogę powiedzieć, to już mogę chyba kończyć, bo w sumie już cały temat wyczerpałem, jaki mogłem. W sumie, jeśli wam się podobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. W kolejnym odcinku w sumie się zanurzymy jeszcze głębiej w tajemnice wyspy, ponieważ mam w planach zrobić odcinek na temat bossów, mm, które właśnie dają nam te różne runy i które nam odblokowują jakby wszystkie jakby informacje zawarte w grze. Będziemy stawać czoła kolejnym wyzwaniom, więc co? Do, do zobaczenia, na razie, cześć.